Zanim rozpoczniemy odcinek, pozdrowienia dla Zimnego Konrada, którego obiecałem już pozdrowić kilkanaście odcinków temu, ale no niestety zawsze coś e, wyskoczyło i zapominałem, więc teraz pozdrawiam na samym początku. No i przechodzimy oczywiście do poprzedniego odcinka, gdzie trzeba zrobić małe sprostowanie. E, tutaj gratulacje dla osób spostrzegawczych, które no rzeczywiście też pokazałem mi, że tutaj popełniłem błąd i błąd jest też dodatkowo na wiki, ponieważ przekazałem Wam informację, że trzydzieści K K dropi w tym momencie ze szkatułki e, strażników smoków, ale no niestety sytuacja polega na tym, że tam jest błąd i dropi też sześćdziesiąt K K, tak samo jak ze szkatułki Melej. E, więc sytuacja po prostu polega na tym, że nie, nie sugerujemy się wiki, po prostu z, zanim będę e, niektóre materiały robił, będę musiał w takim razie je sam, sam najpierw też jeszcze do końca sk- skonsultować e, i też ewentualnie przetestować. No i oczywiście nawiązała się też mała tutaj konkluzja na temat bonusów, które działają na poszczególne rzeczy. E, więc w takim razie tak, e, dowiedziałem się niby z komentarzy, że nie działają tutaj, tak jak widzicie w komentarzu, e, berek, jak i też tutaj w tym momencie wartość ataku z rubinu nie działa na e, kolumny, działa to tylko i wyłącznie na moby. E, no cóż, szczerze mówiąc, nie testowałem tego nigdy, e, więc w takim razie myślę, że przyjrzymy się temu dokładniej i poświęcę ku temu następny odcinek. Ok, to by było na tyle i ciśniemy dalej. Witajcie mordeczki, z tej strony GamePriv. Dzisiaj mam dla Was kilka ciekawostek na temat Zodiaka. Mam nadzieję, że moje rady komuś się przydadzą. Zapraszam. Aby pokonać Zodiaka niezbędne będą przede wszystkim ożywienia. Jak większość pewnie wie, odebranie pierwszej misji polega na przejściu pierwszego poziomu pozwalających nam odebrać dwieście pryzmatów ożywienia. Zaś kolejne misje polegają na zbiciu dziesięciu metków szczura, dostarczając nam w tym momencie dwadzieścia pryzmatów ożywienia. Nie każdy też jednak jest na tyle mocny, aby dojść też do końca dungeonu, aby trafić na sklepik, w którym za trzy K K możemy też kupić dwieście takich pryzmatów. Dlatego pierwsza ciekawostka będzie skupiona przede wszystkim na tych pryzmatach, a pozostałe już będą na dungeonie. Przy odrobinie szczęścia możemy trafić od razu na początku na te metki. Jednak mamy ich tylko osiem do zbicia, a misja polega na zbiciu dziesięciu. W takim razie ja zbiję tylko siedem z nich, a później zobaczycie, co dalej się stanie. Ok, po dokonaniu tej czynności, jak widzicie, został nam tylko i wyłącznie jeden metek do zbicia, zgodnie tutaj z pokonaniem akurat tego poziomu, oraz trzy metiny do zbicia, jeżeli chodzi o pokonanie tutaj tej misji, właściwie jej wykonanie.
Czas operacyjny, jaki nam pozostał, jest ponad troszeczkę siedem minut. My sobie poczekamy mniej więcej do minuty trzydzieści i zobaczycie, co się w tym momencie stanie. Ok, powoli tutaj następuje ostatnie tak zwane odliczanie i dokładnie w minutę czterdzieści, nie trzydzieści, przepraszam, że się pomyliłem, spadają nam kolejne metiny. Co prawda mamy do pokonania tylko i wyłącznie jednego metina, ale zobaczcie, co się stanie w momencie, kiedy jednego z nich pokonam. Misja ta, która jest do wykonania na danym poziomie, tak jakby się restartuje i mamy zdecydowanie większą liczbę metinów do pokonania, a mimo wszystko dalej do misji odnośnie pryzmatów nam zalicza. Można to powiedzieć, że bardzo ciekawe rozwiązanie, ale to jest tylko i wyłącznie dla osób cierpliwych. Ale jak możecie sobie śmiało zobaczyć, nawet jeżeli ktoś sobie specjalnie poczeka, to i tak jest w stanie pokonać tutaj w tym momencie ten poziom, bo te metiny na tym poziomie akurat są tak słabe, że można sobie swobodnie tutaj dać radę ku temu, żeby nawet przejść na następny poziom. Czy wiecie o tym, że nie zawsze na ostatnim piętrze pojawia się sklepikarz? Aby mógł on się pojawić i byśmy mogli skorzystać z jego dobrobytu, który znajduje się w tym momencie w środku, a mianowicie z tych wszystkich rzeczy, które tutaj Wam już pokazuję, należałoby po prostu pokonać ostatniego metina prawidłowo. Jednak bardzo wiele osób nie wie, jak tego dokonać, mimo iż jest na niego sposób. Nie trzeba robić metody chybił trafił przy ostatnich metinach. Dlaczego? Ponieważ, tak jak wspomniałem, istnieje tutaj możliwość pokonania go w zdecydowanie prostszy sposób. Jednak nie mogę go zdradzić z powodu, że gdy ja próbowałem się czegoś dowiedzieć na ten temat, e, pe-, jeżeli chodzi tutaj o pewne poziomy, spotykałem się po prostu z odmową albo ewentualnie specjalnie ktoś wprowadzał w błąd. Tak więc tajemnica, w jaki sposób dojść do sklepikarza, aby pokonać te wszystkie metiny i tutaj przy tym oczywiście nie spalić go za każdym razem, czyli w sensie trafić na prawidłowy, no niestety po prostu pozostaje w gildii. A tutaj, jak widzicie na filmie, wszystkie metiny zostały zniszczone prawidłowo i to nie był przypadek. Czy wiecie, że każdy poziom tutaj, jeżeli chodzi o Zodiaka, jest, można to powiedzieć, w miarę losowy? Ale praktycznie można to powiedzieć, że wszystko jest do przewidzenia, tak samo jak tutaj te metiny, które wcześniej pokazywaliśmy.
No i teraz oczywiście pozostaje jeszcze kwestia taka drugorzędna, a mianowicie tutaj e, tego bossa. Jak widzieliście, zawsze na trzydziestym czwartym, przepraszam, na trzydziestym trzecim poziomie, e, po pokonaniu jego od razu wskakujemy na poziom trzydziesty czwarty, gdzie tutaj mamy do pokonania bossa. No i oczywiście taka dodatkowa zagadka, nie na, a właściwie tutaj dodatkowa informacja, nie na każdym poziomie, kiedy mamy bossa, do pokonania mamy go właśnie za pomocą takich dodatkowych armatek. Chociaż wiem, że, te, że też są już tutaj w tym momencie i ta, tacy kozacy, co potrafią go e, zbijać z buta, ale w tym momencie po co się męczyć. Aby była różnorodność, zodiaki zostały podzielone, można to powiedzieć, na sześć dni, z czego siódmy dzień, czyli niedziela, jest tak zwaną wspólną dla wszystkich dungeonów. I teraz tak, w poniedziałek mamy do dyspozycji tutaj, tak jak widzicie, portal Z, w którym mamy e, odporność na mrok potrzebną, zaś jeżeli chodzi o portal How, mamy tutaj odporność na ziemię. Oprócz tego mamy jeszcze we wtorek na ogień i wiatr, to jest Jin na ogień, Mao na wiatr, C mamy na lód w środę, tak samo Hena mamy dostępny też w środę na błyski. W czwartek znowu mamy na błyski, to jest Weja. W czwartek też mamy na lód, czyli to jest W. Shena na ziemię to jest w piątek, Yu na wiatr też w piątek, Haya na ogień w sobotę, Xu na mrok także w sobotę. Taka mniej więcej sekwencja, tak to wygląda. No i oczywiście każdy może sobie wybrać to, co chce, a w niedzielę oczywiście wszystkie otwarte. Przechodzimy już powoli do końca, a mianowicie teraz odpowiemy na pytanie, dlaczego te talizmany są w takiej wysokiej cenie, a nie na przykład tak jak były po, na samym początku, kiedy nikt jeszcze nie wiedział, do czego one służą. Już mówię, jak tutaj się kształtuje wszystko. Mniej więcej porównując sobie bonusy, tak, nazwijmy to tak, w poszczególnych talizmanach i przykładowo. Jeżeli mamy coś takiego jak odporność na upadek i tutaj siła w walce z zodiakami, tak, to są dwa najbardziej takie, można to powiedzieć, przydatne bonusy, które są jak najbardziej potrzebne do tego, aby tego dungeona, można to powiedzieć, na takim luzie przejść. No i teraz pytanie, dlaczego akurat poszczególne talizmany są takie drogie? Powiem Wam tak, patrząc przykładowo tutaj na Wetara, sytuacja polega na tym, że większość osób chodzi na tego dungeona na błyskawice, ponieważ jest, można to powiedzieć, jednym z prostszych dungeonów. I tutaj właśnie akurat pytanie, czy lepiej mieć trzydzieści na zodiaki, czy lepiej mieć przykładowo talizman na plus ileś? Powiem Wam tak, Mimo wszystko, ale talizman na plus jeden daje zdecydowanie więcej niż przykładowo bonus siła w walce z potworami Zodiaku plus trzydzieści. Więc, e, zdecydowanie mimo wszystko lepiej sobie podbić wyżej talizman, niż przykładowo taki bonus u siebie posiadać. No i przechodzimy do pytania, co będzie lepsze, E Q pod damage, E Q pod A B S-y, czy może jeszcze E Q pod umki. E, powiem Wam tak, wszystko zależy także od klasy postaci, jaką gramy. Jeżeli gramy Surą, to sprawa po prostu polega na tym, że lepiej się ubrać pod damage i tutaj pod dużą regenerację P Z, a z tego powodu, że wiadomo, im większa regeneracja, tym szybciej się regenerujemy i więcej jesteśmy w stanie ustać. Ale wiadomo, jeżeli mamy dodatkowo do tego jakieś A B S-y przy takim ekwipunku, no to wtedy to już jest nic innego jak bajka. No i teraz, e, drugorzędna sprawa. W wypadku akurat u mnie, jeżeli chodzi o wilka, a, powiem Wam tak, ja ubieram taki ekwipunek, można to powiedzieć pół na pół. E, z tego powodu, że tak, jeżeli są do pokonania metiny, to bardziej się ubieram w tym momencie pod damage'a, żeby szybciej te metiny wykończyć. Zaś jeżeli się pokazują tutaj bossy, w których jest opcja typu, e, że nie można zginąć w danej opcji, to już wolę się ubrać tutaj bardziej pod, e, A B S-y, aby spokojnie sobie, e, tutaj powiedzmy tego bossa ustać, czy też ewentualnie potwory, bo tutaj są też różnego rodzaju, można to powiedzieć, takie piętra. W jednych mamy potwory, w drugich mamy bossy, gdzie nie możemy po prostu tutaj, e, wyhaczyć szlifa. No to po prostu ja zawsze ze sobą biorę tutaj, można to powiedzieć, takie trzy ekwipunki, z czego ten trzeci, jeżeli chodzi o odporność na umiejętności, prawie w ogóle z niego nie korzystam, bo bardziej sobie tutaj mieszam ten ekwipunek z A B S-ami i mieszam sobie też ten ekwipunek z damage'em, w zależności od którego poziomu jest mi to niezbędne. Dobrze, mordeczki, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, a jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania związane tutaj z dungeonem Zodiaka, śmiało zadawajcie w komentarzach. No chyba że macie jeszcze pytania odnośnie innych dungeonów, także czekam na Wasze komentarze.